Gdy Jan nauczał nad Jordanem, pytały go tłumy, cóż mamy czynić? On im odpowiadał: kto ma dwie suknie, niech się podzieli z tym, który nie ma, a kto ma żywność, niech tak samo czyni. Przyszli także celnicy, żeby przyjąć chrzest, i rzekli do niego: Nauczycielu, co mamy czynić? On im powiedział: nie pobierajcie nic więcej ponad to, co wam wyznaczono. Pytali go też i żołnierze: a my co mamy czynić? On im odpowiedział: na nikim pieniędzy nie wymuszajcie i nikogo nie uciskajcie, lecz poprzestawajcie na waszym żołdzie. Gdy więc lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich: ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku dla oczyszczenia swego omłotu. Pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Wiele też innych napomnień dawał ludowi i głosił dobrą nowinę. Jeśli mam uwierzyć w ich Boga, muszą radośniej śpiewać swoje pieśni. Mówił o nas filozof niespecjalnie życzliwy chrześcijaństwu. Jeśli mam uwierzyć w ich Boga, muszą radośniej śpiewać swoje pieśni. Dzisiaj, w tę trzecią niedzielę Adwentu, słyszymy raz po raz wezwanie do radości. Podnieś radosny okrzyk, Izraelu, ciesz się wesel z całego serca. Głośmy z weselem, Bóg jest między nami. Radujcie się zawsze w Panu. Jeszcze raz powtarzam, radujcie się. Może być tak w życiu i bywa tak przecież, że nie tylko nie mamy specjalnie siły śpiewać z radości, ale i oddychać nam ciężko. I tu nie chodzi o to, że my kulturowo tak, jako Polacy mamy ten słynny polski uśmiech, tak, poziomy absolutnie. I że w liturgii też naszym koronnym osiągnięciem radosnego śpiewu jest tak wesoły nam dzień dziś nastał, które śpiewamy na Wielkanoc, ale jest przecież mnóstwo takich sytuacji, które no właśnie nie tylko ochotę do śpiewu odbierają, ale i siłę do oddychania. Bo kłopoty w domu, bo kłopoty w pracy, bo ze zdrowiem nie tak, bo z finansami nie tak, bo coś się poplątało w relacjach z najbliższymi.
Nasz nowy biskup, który wczoraj podjął posługę w naszej diecezji, na dzisiaj napisał do nas list. Znajdziecie ten list na stronie internetowej parafii. W tym liście, pochylając się nad słowem, które dzisiaj dostajemy od Boga, biskup Adrian zwraca uwagę na to, że każde to wezwanie do radości, które dzisiaj słyszymy, jest związane z bliskością Boga. Wyśpiewuj, córo syjońska, podnieś radosny okrzyk Izraelu, bo Pan jest pośród ciebie. Radujcie się, jeszcze raz powtarzam, radujcie się, Pan jest blisko. To wezwanie do radości, które Bóg dzisiaj do nas kieruje, w tę trzecią niedzielę Adwentu, w pierwszy dzień naszych rekolekcji, to nie jest wezwanie naiwne. To nie jest wezwanie, no uśmiechnij się, uśmiechnij się. To zaproszenie do radości jest zaproszeniem do radości, którą my w gruncie rzeczy znamy w życiu. Takiej przedziwnej radości, która potrafi trwać w sercu człowieka nawet w sytuacjach makabrycznie trudnych. I my ją znamy, tę radość. To jest ta radość, którą mamy w sobie, kiedy leżymy chorzy i obolali, nie wiemy, co z nami dalej będzie, jakie będą wyniki badań, czy terapia pomoże, ale odczuwamy radość, że obok jest ktoś, kto nas trzyma za rękę. Albo ktoś, kto potrafi zadzwonić i zapytać, czy nam czegoś nie potrzeba. I nadal boli, i my nadal nie wiemy, co będzie. A jednak jednocześnie potrafimy przeżyć radość obecności tego drugiego. Znamy tę radość z tych momentów, kiedy to my stoimy przy czyimś łóżku. I gdybyśmy tylko mogli, to wzięlibyśmy tę chorobę na siebie i ta bezradność jest straszna. I boimy się tego, co będzie. A jednak przy całym tym strachu, bólu, bezradności, wściekłości być może na życie, na los, na Boga, na nie wiadomo kogo jeszcze, mamy w sobie radość, że jesteśmy przy tej osobie, że nie zawiedliśmy, że choć być może ucieka nam czas, który mamy razem, to jeszcze go mamy. To jest ta radość, którą możemy w sobie znaleźć, kiedy wracamy zmęczeni, wściekli, sfrustrowani ze szkoły, z uczelni, z pracy, bo coś nie poszło, bo coś nie wyszło, bo ktoś nam dokopał, kolokwialnie mówiąc.
A tam za drzwiami jest ktoś, kto może nawet nie od razu zrozumie, może nie zawsze ma cierpliwość czy przenikliwość, ale jest. I to nie zmienia twojego zmęczenia, twojej złości, twojego poczucia krzywdy. A jednak razem z nimi mieści się w tym samym sercu radość, że tamten ktoś jest. Bóg dzisiaj pyta w tym słowie, czy Jego obecność w naszym życiu może być powodem takiej radości. Bóg nie obiecuje w tym słowie, że wszystko będzie cudownie, wspaniale, dobrze, że On zaraz wszystko rozwiąże, rozplącze, ułoży, zabierze to, co złe, da to, co dobre i będzie w ogóle wspaniale. Bóg mówi, chcę być blisko Ciebie, cokolwiek będzie. Cokolwiek się w życiu wydarzy, w cokolwiek zabrniesz z własnej winy, w cokolwiek Cię życie rzuci, chcę być blisko. A więc pytanie, które przynosi nam pierwszy dzień naszych rekolekcji, to jest pytanie o bliskość. Czy ja doceniam bliskość? Czy dbam o bliskość w mojej codzienności? Czy celebruję bliskość? Czy się o nią troszczę? To ważne pytanie, bo to jest jednocześnie pytanie o naszą bliskość z Bogiem i bliskość między sobą, bo my nie mamy w sobie osobnej aparatury do budowania i przeżywania bliskości z Bogiem, a osobnej do budowania i przeżywania bliskości z ludźmi. Robimy to dokładnie tymi samymi narzędziami i środkami. Idą do nich się też jakoś szykujemy przez te rekolekcje. Najbardziej rodzinne święta w roku, tak? Nie wiem, czy jest drugi taki okres w roku, kiedy potrafimy się tak pięknie i skutecznie pożreć między sobą. No bo wszystko musi być idealnie, bo te okna muszą być idealnie umyte, tak? Przysłowiowe i choinka najpiękniejsza i pod choinką też wiadomo, że tam powinno być co nieco i wszystkie 12 czy ile tam potraw musi wyjść, tak? I dramat polega na tym, że my to wszystko robimy dla siebie nawzajem, nie? No przecież dla was to robię, dla ciebie to robię. Nie? I tyle dla ciebie robię i ty tyle dla mnie robisz, że zupełnie potrafimy siebie w tym zgubić. Tak samo nieraz postępujemy w relacji z Panem Bogiem. Bo nam się wydaje, że powinniśmy i to, i tamto, żeby zarobić na Jego życzliwość, na Jego miłość do nas. A Bóg pokorny w tym słowie, które my dobrze znamy i w Eucharystii, którą dobrze znamy, żebrze o to, żebyśmy po prostu byli.
Zróbcie sobie takie ćwiczenie dzisiaj wieczorem z mężem, żoną, mamą, ojcem, dzieckiem, bratem, siostrą, kogo tam macie obok. Nawet stoper sobie ustawcie na 5 minut. I zmarnujcie 5 minut na bezczelne, bezproduktywne gapienie się sobie nawzajem w oczy, bez słowa. Bez ustalania czegokolwiek, umawiania się na cokolwiek, planowania czegokolwiek, wyznawania czegokolwiek. 5 minut. Nie dłużej. Prawdopodobnie większości z nas już po pierwszej minucie będzie: już bym coś zrobił, już bym się za coś wzięła, coś bym ci powiedział. A potem, kładąc się spać, wydłubcie jeszcze 2-3 minuty, żeby tak pobyć z Bogiem. Bo my wszyscy jesteśmy ochrzczeni, to znaczy w nas żyje i oddycha Duch Święty, Duch Chrystusa. To znaczy, że kiedy ja stanę przed Bogiem, uklęknę, usiądę i oddycham, to już się modlę. Jasne, mogą z mojego serca popłynąć jakieś piękne słowa uwielbienia, dziękczynienia, prośby. Jasne, mogą mi podczas modlitwy przyjść jakieś dobre natchnienia, mogę podjąć jakieś postanowienie, które być może zmieni moje życie. Ale równie dobrze to się może nie wydarzyć. Ani te słowa, ani te natchnienia, ani te postanowienia. Moja modlitwa może polegać na tym, że siedzę, stoję, klęczę przed moim Bogiem, po prostu przed Nim oddycham, po prostu z Nim jestem. Bóg wie, na ile nas stać w danym momencie. I to jest właściwie ostatnia rzecz, którą chciałbym z wami usłyszeć w tym słowie. Do Jana nad Jordan przychodzą w dzisiejszej Ewangelii bardzo różni ludzie. Także tacy, których trudno się było tam spodziewać. Celnicy. Pamiętacie doskonale, jak odnoszono się do celników w tamtym społeczeństwie. To byli celnicy, którzy pobierali podatki dla okupanta, dla Rzymian. Ludzie, których niejednokrotnie własne rodziny się wyrzekały, przekreślały ich. Celnicy przychodzą do Jana i mówią, co mamy robić, żeby być bliżej Boga, żeby lepiej żyć, co mamy robić? I co im Jan odpowiada? Nie pobierajcie nic więcej ponad to, co wam wyznaczono. Jan im nie mówi, zmieńcie robotę. Przestańcie się wysługiwać tym obrzydliwym Rzymianom. Jan im mówi, w ramach tej pracy, którą wykonujecie, nie pobierajcie tylko więcej nad to, co wam wyznaczono.
Bo widocznie ten Jan, tak surowy, tak wiele wymagający od samego siebie najpierw, zdaje sobie sprawę, że większość z nich prawdopodobnie nie dla przyjemności została celnikami. Życie się tak ułożyło, do tego ich popchnęło. I być może nie są w stanie tej pracy rzucić w tym momencie. Przychodzą żołnierze, no to to są albo żołnierze Heroda, albo to są legioniści rzymscy, zaintrygowani być może prorokiem, który przemawia nad rzeką. I im Jan też nie mówi: zdajcie broń, zmieńcie zawód. Jan im tylko mówi: tej siły, którą macie, tej władzy, którą macie, nie używajcie do wyzyskiwania kogokolwiek. Znaczy Bóg wie, na co nas w danym momencie stać. W tej bliskości z Nim. Bóg jeden w naszym życiu jest tym, który nam nigdy nie każe podskakiwać powyżej nerek. My sobie nawzajem niejednokrotnie każemy. Sami od siebie potrafimy w okrutny sposób wymagać rzeczy niemożliwych. Bóg jeden jest tym, który zawsze widzi mnie w tym miejscu, w którym ja jestem, w takim stanie, w jakim rzeczywiście jestem, z tymi siłami i z tymi bezsiłami, które mam w tym momencie. Pierwsze pytanie, z jakim Pan przychodzi, to pytanie o bliskość. Zastanawiałem się w ostatnich dniach, może rekolekcje powinny być o jakiejś bardziej wyśrubowanej teologii, a może o niepokojących zjawiskach w naszym społeczeństwie, w kulturze. Może rekolekcje powinny być o tym, co trzeba naprawić w Kościele, w Polsce, na świecie w ogóle. Może o polityce. Nie wiem. Wiem natomiast, że Pan w tym słowie pyta i mnie, i was dzisiaj o bliskość, o to, czy jej chcemy, czy o nią dbamy. Czy jesteśmy gotowi się przyznać, że potrzebujemy zadbać o nią od nowa. I jeszcze jedno, ale już naprawdę ostatnie. Bóg wzywa do radości w tym dzisiejszym słowie, która się bierze z bliskości, ale też niedobrze by było, żebyśmy tego nie usłyszeli. Bóg nam mówi, że my jesteśmy powodem Jego radości. Mocarz, który zbawia, uniesie się weselem nad Tobą.
Odnowi cię swoją miłością, wzniesie okrzyk radości. To o tym mocarzu Jan mówi w Ewangelii. Idzie za mną mocniejszy ode mnie. Jak ci jest z myślą, że Bóg to nie jest dzisiaj ktoś, kto nad tobą stoi i mówi: ty masz dużo do poprawienia. Że Bóg to nie jest ktoś, kto dzisiaj nad tobą stoi, żeby cię podsumować, ocenić, skorygować. Ale że dzisiaj On przychodzi w tym słowie, takim jakie ono jest, żeby ci powiedzieć, że się tobą cieszy, że ty jesteś Jego radością. On, który wie o wszystkich twoich biedach, słabościach, niedociągnięciach. Co to z tobą zrobi, co to ze mną zrobi, jeśli pozwolimy sobie dzisiaj zobaczyć Boga, który się nami cieszy. Amen.